To jest podcast Śląskiej Izby Lekarskiej, w którym będziemy mówić o rzeczach ważnych dla lekarzy, lekarzy dentystów i pacjentów. Poprowadzą go Piotr Biernas, zastępca redaktora naczelnego pisma Promedico.
I Alicja van der Kogen, rzeczniczka prasowa Śląskiej Izby Lekarskiej.
Dziś będziemy mówić o niezwykłym filmie, choć jego tytuł brzmi O tym się nie mówi, w reżyserii Marka Osiecimskiego. Film oddaje głos osobom, które posiadają naukową wiedzę na temat konsekwencji odebrania prawa do przerwania ciąży w przypadku nieodwracalnych i ciężkich wad płodu. W filmie wypowiadają się lekarze ginekolodzy, wypowiadają się psychiatrzy, psycholodzy, ale też kobiety, którym odebrano prawo wyboru. Jest z nami jeden z bohaterów tego filmu, doktor nauk medycznych Maciej Jędrzejko, specjalista ginekologii i położnictwa. Witamy.
Witamy.
Dzień dobry, witam Państwa, witam serdecznie słuchaczy i oglądaczy.
Panie doktorze, w jednym z wywiadów mówił pan tak jak reżyser tego filmu, że ten dokument nigdy nie powinien powstać w Polsce. A jednak powstał i stał się bardzo szybko hitem w internecie. W tej chwili chyba z 500 000 ludzi go obejrzało. Czy to źle?
No źle oczywiście, bo skoro powstają rzeczy na trudne tematy, to znaczy te trudne tematy stały się czymś bardzo istotnym w świadomości społecznej. 2 lata temu wyrok Trybunału Konstytucyjnego uczynił aborcję ciąży chorej kompletnie nielegalną, czyli uczynił ją po prostu zabronioną, a tym samym Polska stała się krajem, w którym jest najbardziej drakońskie i najbardziej nieludzkie prawo.
W Europie, a nawet chyba...
W tej chwili w Europie no, są jeszcze kraje gorsze, gdzie kobiety za to idą do więzienia. Natomiast w Polsce kobieta nie jest karana za dokonanie aborcji, karany jest lekarz i karany jest każda osoba, która pomaga w tej aborcji.
Po co w czasie wolnym jeździ pan po całym kraju i namawia kobiety do walki o prawo wyboru? Jaka siła za panem stoi? Co pana napędza?
No, przede wszystkim od 20 lat pracuję z pacjentkami i ja po prostu mam te przypadki tych ciąż z wadami letalnymi, z wielowadziem. I to są dramatyczne sytuacje. To najczęściej są pacjentki, które bardzo chciały być w ciąży. Dla nich ta ciąża jest chciana, oczekiwana i nagle okazuje się, że wykonuję USG i muszę zniżyć głos i powiedzieć, wie pani, coś tutaj jest nie tak, coś jest nie w porządku. Oczywiście zaraz potem jest płacz, zaraz potem jest Ta tragedia i dramat tej kobiety, która mówi, ale doktorze, ale co się dzieje, dlaczego? Dlaczego ja? Co się takiego stało? No i potem przychodzi pytanie, co dalej? Co dalej? Co teraz?
Myśli pan, że tym filmem bardzo takim brutalnym, drastycznym w swej wymowie i obrazach potraficie zmienić to drakońskie prawo?
Wie pan, prawo tworzą ludzie, tak? Czyli
Nie jest to takie naiwne trochę?
ja myślę, że jeżeli nic nie będziemy robić, to na pewno nic się nie zmieni. Im więcej robisz, tym więcej zrobisz. Ja mam taką zasadę i wierzę w to bardzo mocno, że jeżeli będziemy robić to, co robimy, czyli jeździć po Polsce, uświadamiać kobiety, uświadamiać lekarzy, to po prostu pojawi się taka oddolna potrzeba tego, żeby politycy jednak zmienili to prawo. Mocno wierzę w to, że to prawo zostanie zmienione. Myślę, że nie za tej kadencji, nie za tego rządu, ale to oznacza, że ten rząd trzeba po prostu zmienić i trzeba przywrócić jakąś normalność. No nie może być tak, że Polska, ogromny kraj w środku Europy, ma absolutnie mordercze prawo, które właściwie nie dość, że terroryzuje rodziny, do tego jeszcze to prawo powoduje ciężkie cierpienie tych kobiet. Z tego, co wiem, <laughs> i tak mówi europejskie prawo, tortury są zabronione. A efekt tego prawa jest taki, że te tortury się odbywają każdego dnia w wielu polskich szpitalach, w wielu polskich gabinetach, dlatego, że lekarz może tylko powiedzieć, ja nic nie mogę pomóc, ja nic nie mogę zrobić. Nie mogę pani pomóc w tej sytuacji. Kiedyś było tak, że ja po prostu pacjentkę kierowałem do szpitala, normalnie, legalnie, z takim wielowadziem. Wcześniej jeszcze oczywiście na dodatkowe badania, na badania genetyczne, na badania amniopunkcję, na biopsję kosmówki. Uzyskiwaliśmy pewne stuprocentowe wyniki badań, że ta wada jest. I potem procedura była prosta. Wysyłałem pacjentkę do szpitala, w szpitalu dostawała odpowiednie leki, a następnie dokonywaliśmy terminacji ciąży medycznej w znieczuleniu ogólnym, dożylnym, krótkotrwałym, w związku z czym pacjentka nie cierpiała. Dzisiaj możemy powiedzieć tylko, proszę pani, jedyne, kto może pani pomóc, to są kobiece organizacje, to jest Federa, to jest Aborcyjny Dream Team, to jest wyjazd za granicę, to są strony kobiet na falach i to jest wszystko, co możemy zrobić.
No oczywiście, ale nie każdą kobietę na taki wyjazd za granicę stać.
Oczywiście. Boy-Żeleński powiedział takie piękne zdanie 100 lat temu, bo tam była dokładnie taka sama sytuacja. 100 lat temu w Polsce, w okresie międzywojennym była dokładnie ta sama sytuacja. I Boy-Żeleński powiedział wtedy, że to jest paragraf, który nie ma żadnej mocy, żeby czynić dobro, natomiast ma ogromną moc, żeby czynić zło. I efekt jest taki, że te osoby, które są dobrze uposażone, które mają pieniądze, one sobie poradzą. One sobie poradzą, one sobie tak załatwią, że będzie dobrze. Natomiast zdecydowana większość kobiet, tych, których nie stać na to, żeby pojechać za granicę, czy żeby w godnych warunkach usunąć sobie ciążę, U tych kobiet jedyną możliwością będzie usuwanie ciąży w jakichś partackich warunkach, które są absolutnie urągające godności kobiety, godności człowieka.
Wprost, nazwijmy to wprost, to jest piekło kobiet.
Tak to nazwał Boy-Żeleński i dokładnie to samo teraz się dzieje w Polsce. Taka jest sytuacja.
To wróćmy na chwilę do tego filmu, bo tutaj nie wyczerpaliśmy tematu. Ten film pokazywany jest także lekarzom, lekarzom ginekologom.
Mhm.
Jak oni na ten film reagują?
Lekarze ginekolodzy nie przychodzą na te filmy.
Mhm.
Jestem poruszony tym, że tak naprawdę środowisko lekarskie stoi bokiem do całej tej sytuacji. I choć ich to bezpośrednio dotyczy, choć to ich właśnie to prawo penalizuje, to oni tak naprawdę nie walą pięścią w stół. I myślę, że trochę jest tak, że no ktoś musi zacząć, ktoś musi być tym pierwszym i ta grupa, o tym się nie mówi, która zrzesza tych lekarzy, no to jesteśmy tymi pierwszymi, którzy tą pięścią w stół walą i mówią dość, nie może tak być, nie zgadzamy się na to, żeby penalizować nasze działania zgodne z WHO, zgodne z rekomendacjami światowymi, zgodne z nauką, zgodne z wiedzą, zgodne z psychologią, z każdym właściwie, z każdą dziedziną i czynienie z nas po prostu przestępców.
Panie doktorze, a dużo jest
Mhm.
takich lekarzy, którzy tak myślą i tak postępują jak pan. Myśli pan, że ginekolodzy, pediatrzy, psychiatrzy po tym filmie, po tej dyskusji całej, którą pan rozpoczął, przestaną się bać? Bo w tej chwili jest tak w większości, że być może nie przychodzą rzeczywiście na ten film po to, żeby sobie nie robić takiego dyskomfortu. Wolą modlić się, żeby na ich dyżurach taka ciąża się nie zdarzyła.
Nie wiem, czy wolą. Myślę, że część z nich obejrzało ten film w zaciszu swojego domu i im to wystarczyło, bo dla nich to jest po prostu tylko potwierdzenie tego, co bardzo dobrze wiedzą. To nie jest żadna nowa wiedza dla lekarzy. Natomiast czy się przestaną bać, to zależy od reakcji naszych władz, od reakcji Polskiego Towarzystwa Ginekologów i Położników, od reakcji Polskiego Towarzystwa Psychiatrycznego. Jeżeli te dwa towarzystwa wydadzą jednoznaczne rekomendacje, takie jak wszędzie na świecie, a wystarczy, że takie rekomendacje wydadzą, ponieważ, i to jest bardzo ważne, w tym prawie nie ma ani jednego słowa, że nie możemy usunąć ciąży, która zagraża życiu lub zdrowiu pacjentki. Zdrowie psychiczne jest elementem zdrowia. Jeżeli ciąża zagraża zdrowiu psychicznemu pacjentki, to też mamy prawo ją usunąć. Oczywiście wtedy musimy mieć opinię psychiatry. I nie musimy mieć opinii dwóch psychiatrów, musimy mieć opinię jednego psychiatry, ale my, ginekolodzy, jesteśmy w stanie ocenić stan zagrożenia życia kobiety, natomiast w prawie nie jest napisane, że tam musi być bezpośrednie zagrożenie życia. To jest bardzo kluczowa sprawa, ponieważ diabeł tkwi w szczegółach jak zwykle. W prawie jest napisane, że mamy prawo usunąć ciążę, jeżeli ona zagraża zdrowiu lub życiu pacjentki.
No i tu jest ta linia taka bardzo...
Ale tu muszę jedną rzecz jeszcze powiedzieć, dlatego że to bardzo diametralnie zmienia sytuację, dlatego że wszędzie na świecie, wszędzie w cywilizowanych krajach Każda ciąża z wielowadziem, każda ciąża embriopatologiczna jest uznawana za ciążę zagrażającą zdrowiu, potencjalnie zagrażającą. Przypomina to troszkę sytuację, że idziemy z dzieckiem nad przepaścią. Która matka pozwoli dziecku dojść do samej granicy tej przepaści? Każda będzie go chronić, zanim to dziecko się tam zbliży. I my, lekarze, w tym wypadku jesteśmy <laughs> takimi osobami odpowiedzialnymi za bezpieczeństwo tych pacjentek. One same w stanie nie są ocenić tej sytuacji, bo nie mają wiedzy medycznej. My jesteśmy w stanie ocenić tą sytuację i stwierdzić, że ta ciąża dzisiaj może nie zagraża, ale za 5 miesięcy, za 4 miesiące, kiedy płód z 6 czy 8 centymetrowego zrobi się półmetrowy i zacznie ważyć 4 kg, no to już w tym momencie na przykład poród takiej ciąży nie zawsze będzie możliwy. Będzie konieczność zrobienia cięcia cesarskiego tylko po to, żeby wyjąć trupa. Trupa, czyli czynimy z kobiet trumny. I ja się na to nie godzę, ja i wielu jeszcze zresztą lekarzy. Ja jestem załamany sytuacją w tej chwili, ponieważ jeszcze do niedawna, przed 2020 rokiem, przed tym wyrokiem Trybunału Konstytucyjnego, ja miałem coraz więcej pacjentek typu 34, 35, 37 lat, które na przykład już były po dwóch ciążach i mówiły, a mamy dobrą sytuację finansową, to jeszcze chcielibyśmy zajść z mężem w trzecią ciążę. Nie ma tych pacjentek w ogóle. Nie ma. One zniknęły z gabinetu. Nie ma pacjentek, które po 35 roku życia tak chętnie by w tą ciążę chciały zachodzić, bo przychodzą i mówią, doktorze, a jak coś się stanie, to ja wiem, że pan mi nie pomoże. To kto mi pomoże? To co, ja będę się potem wyjeżdżać z mojego kraju jak jakiś morderca, jak jakiś złoczyńca, jak jakiś dzieciobójca, jeżeli się okaże, że moje dziecko nie ma głowy, czy nie ma nerek? Tak nie może być po prostu. No i ten film wynikł z tego buntu właśnie przeciwko tej sytuacji.
Panie doktorze, w naszym piśmie Promedico powiedział pan, że ten film zostanie pokazany w parlamencie. Na co pan liczy?
Przede wszystkim bardzo dziękuję pani doktor Gorgoń-Komor, która jest senatorką i która no, bardzo mocno nam pomaga, też promuje te nasze działania. Dziękuję wszystkim radnym Sejmiku Śląskiego, dziękuję radnym tyskim, dziękuję bardzo wszystkim tym, dziękuję posłowi Michałowi Gramatyce. To są osoby, które rzeczywiście nas ewidentnie popierają i chcą, żeby coś się zmieniło. I pokazanie tego filmu w parlamencie.
To chyba milowy krok będzie jakiś taki.
Ja myślę, że ten film ma otworzyć oczy wszystkim. I tym osobom, które są po lewej stronie, i tym, które są po prawej stronie, i tym, które są w centrum, i tym, którym się wydaje, że wiedzą, co te kobiety czują, tym, którym się wydaje, że wiedzą, z jakimi problemami zmagają się lekarze. Ja myślę, że każdy dorosły człowiek ten film po prostu musi obejrzeć, bo nie można sobie wyrabiać własnego zdania, kiedy nie ma się pełnej wiedzy na jakiś temat. Trudno podejmować jakiekolwiek decyzje, jeżeli człowiek nie ma świadomości. Ten film nie zachęca do aborcji. Ten film pokazuje, jak to jest, jak to wygląda, jakie są konsekwencje odebrania wyboru dorosłemu człowiekowi, kobiecie, jej mężowi.
Odebranie wyboru każdemu dorosłego człowiekowi, odebranie wyboru to jest przemoc. Przemoc. Jeżeli będziemy się godzić na przemoc w naszym kraju, będziemy mieli kraj przemocowy. Jeżeli będziemy się godzić na chore i martwe, bo to jasno trzeba powiedzieć, martwe prawo, to będziemy generować rzesze, tysiące czy miliony ludzi, którzy tego prawa szanować nie będą. To ma bardzo głębokie konsekwencje dla rozwoju całego społeczeństwa, jeżeli wprowadzamy prawo, które jest martwe, bo to prawo jest martwe, nie wzrosła ilość płodów z zespołem Downa, które miały być tak przecież chronione, nie wzrosła. A ich ilość co roku jest dokładnie taka sama, bo to jest pewnego rodzaju wartość, która się nie zmienia w społeczeństwie.
Musimy postawić tu kropkę, to tych...
Ale tylko jedno zdanie, przepraszam, powiem, muszę, sorry.
Okej.
Nie wzrosła ilość dzieci z zespołem Downa, a to oznacza, że te ciąże i tak zostały usunięte. To znaczy, że nasze kobiety polskie wyjeżdżają za granicę lub usuwają to nie wiadomo gdzie.
Albo jest podziemie takie.
Jest podziemie aborcyjne, już wiemy, koszt aborcji to jest między 2 a 5 tysięcy złotych, już są cenniki. Już to się dzieje, wszystko to, co mówiliśmy, się dzieje. Napisaliśmy list polskich ginekologów, w którym pisaliśmy dokładnie, jakie są zagrożenia. Mnóstwo ginekologów to podpisało.
I się sprawdziło niestety.
Wszystko krok po kroku, punkt po punkcie się sprawdza. Polecam poszukać w internecie list polskich ginekologów.
Czyli stawiamy kropkę nad i.
Stawiamy kropkę nad...
Parlamentarzystom życzymy tych szeroko otwartych oczu, o których pan mówił, a państwu serdecznie dziękujemy za uwagę. Do usłyszenia.
Dziękuję pięknie.
Dziękuję.
Kłaniam się.